Rodzaje chmur. Chmury możemy skatalogować, podzielić, pogrupować z różnych względów. Ze względu na wysokość ich występowania i mamy trzy rodzaje chmur, trzy piętra. Mamy chmury niskie, chmury piętra niskiego, piętra średniego i chmury wysokie. Chmury piętra niskiego to jest mniej więcej od te, które występują na pułapie od 0 do 2000 metrów. Następnie piętra średniego to jest od 2 do 7000 metrów i wszystkie te, które występują powyżej 7000 metrów, to już mówimy o chmurach piętra wysokiego. Następnie możemy podzielić chmury ze względu na ich kształt i mamy tak, chmury kłębiaste, warstwowe i pierzaste. Chmury kłębiaste, które związane są tutaj z nazwą cumulus ze skrótem CU, chmury warstwowe, które związane są tutaj z częścią takiego wyrazu jak stratus, ST, i chmury pierzaste, cirrus, skrót CI. Oprócz tego te wszystkie chmury, czy to pierzaste, czy warstwowe, czy kłębiaste, czy piętra wysokiego, niskiego i średniego, mogą być chmurami, które są deszczowymi lub nie. I trzeba wiedzieć o tym, że chmurami deszczowymi są wszystkie te chmury, które zawierają w swojej nazwie nimbo, na przykład cumulonimbus, nimbostratus, cumulus, altostratus, no i stratus tutaj jest na przykład, tak? Okay. Co jest bardzo istotne, żeby wiedzieć, że mamy trzy piętra chmur, natomiast przy średnim piętrze, tym, którym występuje na średnim pułapie od 2 do 7 tysięcy metrów, mamy zawsze przedrostek alto. Każda chmura, która będzie miała na początku alto, wiadomo, że jest chmurą piętra średniego. Następnie każda chmura, która będzie się zaczynała od nazwy cirro, czyli od takiej pierzastej, wiadomo, że będzie chmurą piętra wysokiego, dlatego że chmury pierzaste występują tylko właśnie tam wysoko. Zresztą te chmury pierzaste, te cirrusy, mogą to być cirrocumulusy, cirro pierzasta, cumulus kłębiasta, czyli takie cirrusowe, kłębiaste baranki nazwijmy. Mogą to być cirrostratusy, czyli taki cirrus warstwowy, albo klasyczny cirrus, taki postrzępiony. Tak naprawdę to już są wszystko takie mikrokryształki lodu. One są na tak wysokim pułapie, tam już jest tak zimno, że tam nie ma takiej pary wodnej w stanie wody, tylko już to są po prostu w stanie stałym takie mikrokryształki lodu. Następnie mamy piętro średnie, czyli mamy chmurę altocumulus, piętro średnie i kłębiasta, mamy altostratus, warstwowy stratus, tak, na wysokości piętra średniego i najniżej mamy piętro niskie od 0 do 2000 metrów, gdzie mamy Typowe takie kumulusy, kłębiaste chmurki, takie baranki, mamy stratusy i stratokumulusy. Oczywiście to jest przyroda i to nie jest tak, że zawsze stratocumulus będzie w piętrze niskim albo zawsze w piętrze średnim. Może być na granicy tych pięter, tak jak tu na przykład widzicie, albo nimbostratus, który jest zarówno potrafi być w piętrze niskim, jak i w piętrze średnim. To jest przyroda i tu nie ma reguł, ale gdzieś pomiędzy tymi dwoma piętrami będzie oscylować i będzie.